On żyje tym. Ja sobie nie wyobrażam, jakbyśmy gdzieś dalej mieszkali, że on by nie wiedział, co się tu dzieje z tym jego dzieckiem.
Z pamiętnika Walentego Komarka.
Jak oni wyjeżdżają do akcji, to stacja ratownicza jest pusta. Trzeba pozamykać, urządzenia powyłączać, prąd, wodę pozakręcać. Trzeba o to zadbać. I ja tu jestem takim rezerwowym ratownikiem, bez etatu.
Cóż może być piękniejszego? Chodzę, nie potrzebuję od nikogo nic. Nie jestem ciężarem dla nikogo. Mam wspaniałą rodzinę. Jestem szanowany. Cóż może być piękniejszego?
Dopóki trwa akcja ratownicza, jest nadzieja.
Nie, naprawdę nie mam, nie mam ochoty rozmawiać.
Pan Toczek Mirosław jest. Proszę bardzo.
Zostawili dosłownie wszystko.
Dałem się od nowa narodził.
Pokój, Franek, pokój.
Zostaw tam ktoś do tego poszkodowanego. Łóżko potrzebne, wiem, gdzie człowiek leży.
To szczęść wam Boże. Wracajcie zdrowi i cali.